Moi drodzy, witam Was wszystkich. Dzisiaj spotkałam się ze swoją koleżanką z szkoły policealnej i umówiliśmy się dzisiaj zobaczyć, jak wygląda jarmarek bożonarodzeniowy w Warszawie. Ja jestem pierwszy raz na takim jarmarku w Warszawie akurat. W innych miastach byłam, ale tam były jakieś mniejsze te jarmarki. I powiem Ci, że ogólnie mi się bardzo tutaj podoba.
No pięknie.
Myślę, że tutaj w jednym miejscu zebrano wszystko, co ja kocham.
Wszystko. <laughs> No właśnie.
Czyli grzane winko, oscypek, <laughs> kalacz, tak.
Grzanie. Kolacz. Tak.
<laughs> Różne fajne słodycze. Tam te słodycze byli też takie piękne, różne.
Tak, no no.
Po prostu naprawdę trzeba częściej zwiedzać to miejsce.
Fajnie.
<laughs> Niestety światło nie jest takie idealne już wieczorkiem, ale i tak postaramy się nagrać i pokażemy, jak wygląda jarmarek w Warszawie.
Przeczytałam, że tradycja jarmarków bożonarodzeniowych pojawiła się w Niemczech, potem też to się pojawiło w Austrii, a już potem po całej Unii Europejskiej zaczęli robić właśnie takie jarmarki, a potem to też się zrobiło popularne i w Ameryce. Także bardzo fajny pomysł, tutaj sprzedają i owoce w czekoladzie, i oscypki, bursztyn też. Zobaczcie, jaki duży wybór tego bursztynu. Naprawdę zauważyłam, że w Polsce to jest bardzo popularne. Ten bursztyn wygląda przepięknie, też oczywiście słodycze, zobaczcie, jakie lizaki, ogromny wybór. Myślę, że dla dzieci to jest super. Oscypki też dość duży wybór, nie trzeba jechać do Zakopanego. Po prostu Zakopane przyjechało do Warszawy. <laughs> Też kalaczy, też ogromny wybór, bo widziałam takie kalacze, ale w takich mniejszych sklepikach. Też różne oliwki, takie ogromne papryczki. Oczywiście, że grzane winko. Jaki jarmarek? Bez grzanego winka to już jest nie jarmarek. Też oczywiście różne takie ciepłe, fajne rzeczy, jakie mi bardzo się podobają, bo widać, że takie naturalne.
Też różne takie ozdoby na choinkę sprzedawali. Po prostu naprawdę przemiłe, przemiłe rzeczy.
Ogólnie jestem pod ogromnym wrażeniem. Niestety na Ukrainie nie ma czegoś takiego, a warto by było coś takiego zrobić, nie?
Nie ma, no.
Bo uważam, że jest...
No właśnie, chociaż w Kijowie, nie?
Tak, bo uważam naprawdę jest super pomysł. Też zobaczyliśmy, że sprzedają różne wyroby tutaj z bursztynu. To też przepięknie wygląda. Też różne rzeczy, takie ciepłe, jakieś skarpetki, nie, rękawiczki.
Coś mi tak się wydaje, że to z Zakopanego, nie?
A no, tak, właśnie tam to jest popularne.
<laughs> No może być, z gór.
<laughs> Także jest naprawdę super, taka świąteczny taki klimacik. Wszędzie zapalone te światełka. Naprawdę to przepięknie wygląda.
O no, pięknie. Choinki.
Tak, choinki. <laughs> A ogólnie, moi drodzy, chciałam wam powiedzieć, że Julia też ma swój kanał.
O, tam dziękuję.
<laughs> I ona nagrywa w języku rosyjskim różne fajne vlogi, ciekawe, o swoim życiu w Warszawie też nagrywa. Także o, przepisy różne fajne, tak.
Przepisy też. No.
Ona nagrywa w języku rosyjskim, także jeżeli ktoś chce się podszkolić, <laughs>
Tak, może ktoś.
to zapraszam na kanał Julii. Zostawię tutaj link pod filmikiem.
Zapraszam.
<laughs>
Też w centrum już sprzedają różne ozdoby na choinkę i ogólnie dla domu. Przepięknie to wszystko wygląda. I potem weszliśmy też do jednego sklepu, w jakim sprzedawali bardzo fajną ceramikę. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. Zobaczcie, w jakim to stylu jest zrobione, moi drodzy, bo jest przepięknie. Też takie różne ozdoby na choinkę, bombki. Naprawdę przesłodkie. I takie też w takim chyba tradycyjnym polskim stylu.
Moi drodzy, a tutaj ludzie jeżdżą na łyżwach, tak to przepięknie wygląda. Tyle tych światełek, że aż mi się zachciało też pojeździć na łyżwach, ale dzisiaj jest tak zimno. Damy radę, nie, Julia?
No, idziemy zagrzać.
Nie, <laughs> chyba jednak nie, ale przyjdziemy następnym razem, jak będzie trochę cieplej. I oczywiście jeszcze tutaj pojeździmy i to ponagrywamy.
No, 100%.
Pokaż może tutaj, jak jest też ładnie, zobaczcie, jak jest wszystko pięknie. <laughs> Tak świątecznie. Na winko nas zapraszają, moi drodzy, także szkoda odmówić, wołają, idziemy.
Idziemy.
Nie wiem przez co na Ukrainie nie jest popularne takie jarmarki, bo myślę, że jeżeli by takie coś zrobili i wymyślili, to na pewno by każda osoba tam chodziła to zobaczyć. Ogólnie to też ciekawie, jak i dla dzieci, tak i dla dorosłych. Także bardzo lubię takie klimaty. Jeszcze do Bożego Narodzenia jest prawie miesiąc, ale już odczuwasz taki świąteczny klimat, już czekasz na te święta.
I naprawdę tak wszystko fajnie wygląda, że chcesz też to wszystko kupić. I słodycze te różne, <laughs> i te grzane winko. I teraz na pewno pójdziemy kupić oscypki. To musi być. Ja po prostu nigdy nie przejdę obok oscypka.
Nie ma świata bez tego. <laughs>
<laughs> Także idziemy dalej. Moi drodzy, my teraz przyszliśmy do restauracji Zapiecyk. To jest bardzo fajna taka restauracja z polską kuchnią. I zamówiliśmy sobie, ja zamówiłam żurek i Julia też.
Ja zamówiłam taki zwykły żurek w kubku.
Tak, a ja zamówiłam taki w zestawie, czyli tam też idzie do takiego kiełbaska, też smalec i chlebek bardzo smaczny. Napiszcie, czy kiedyś byliście tutaj w restauracji, czy wam smakowało tutaj jedzonko, ale ja wcześniej byłam, też próbowałam pierogi i bardzo mi smakowali. Też tutaj jest bardzo smaczny kompot.
O, tak, na pewno. No może.
A ty byłaś wcześniej?
Nie, nigdy nie byłam, to pierwszy mój raz, więc spróbujemy.
Nie? Mhm. Tak, spróbujemy.
<laughs>
Tutaj ogólnie jest fajnie, bardzo fajny tutaj klimacik, tak świątecznie też wszystko wygląda, nie?
No.
Moi drodzy, nam już przynieśli jedzonko, tak to wszystko wygląda. Powiem, że wygląda przepysznie. Tutaj jajko ze smalcem, też kiełbaska, chyba z grilla. Taki żurek jest bardzo aromatny, aromatyczny, tak chyba dobrze. Niestety tutaj trochę głośna koło nas imprezka, tak.
Imprezka.
I zobaczcie, jakie naczynie pięknie, jak to naprawdę wygląda. To chyba w polskim stylu, nie?
No, no.
Także naprawdę przepięknie. Też tutaj tą sól, przyprawkę też. Wszystko tak naprawdę przepięknie wygląda.
No, bardzo pięknie.
Tutaj też smalec mi na chlebek, także...
Jak gdzieś w gościach u babci, nie?
O tak!
<laughs>
<laughs> Życzę nam smacznego. Moi drodzy, ja już wróciłam do domu i teraz chcę zapakować paczki dla moich widzów, jakie wygrali na transmisji na żywo, jaka się odbyła w poniedziałek. Wygrali różne miłe prezenty, bardziej słodkie prezenty, ale dla każdego dodałam też takie niespodzianki, także nie nagrywałam sobie w środku. A teraz zapakuję te wszystkie paczki i potem chcę ich wysłać. Także zrobimy to razem.
Ja już spakowałam wszystkie prezenty, trochę czasu mi to zajęło, w razie czego przepraszam za nieidealne pakowanie. Mam nadzieję, że Wam też się spodobają dodatki, jakie dodałam do tych prezencików. Takie niespodzianki małe. I moi drodzy, teraz pokażę Wam, co ja dostałam na prezent od jednej bardzo fajnej firmy.
Moi drodzy, ja dostałam taki prezencik od firmy Oceans Apart na Mikołajki akurat odebrałam paczkę i jak wcześniej mówiłam, współpracuję z tą firmą i bardzo mi się podoba ten secik, jest naprawdę mega, mega fajny. Do tego seciku też w zestawie idzie bluza rozpinana, jest bardzo fajna z kapturem, ale pokażę ją później. I dostałam takie leginsy. Bardzo mi się podoba tutaj takie sznurowanie, także można sobie to trochę uregulować. I też materiał jest bardzo fajny, taki prążkowany. Kolor mi też bardzo się podoba tego seciku, jest naprawdę bardzo piękny. I tak wygląda top. Takie czarne ramionczka z napisem też Oceans Apart. Ten set się nazywa Lilith Set i też do niego idzie w zestawie taka bluza. Jest bardzo ciepła, w środku ma taki materiał i też taki kapturek. Tak to wygląda. I taki zestaw uważam można założyć i na siłownię, i też na spacer. Ja na przykład później planuję też pójść do kina, także zostanę już w tym seciku. Moi drodzy, z kodem TATTI25 otrzymacie rabat 25% przy zamówieniu od 319 zł. Na cały koszyk dostaniecie taki rabat. Kod zostawię tutaj i też oczywiście link do sklepu zostawię pod filmikiem. Moi drodzy, ja teraz będę się zbierać i idę do kina na film Dziewczyny z Dubaju. Słyszałam, że jest bardzo fajny. Ja ogólnie lubię oglądać polskie filmy, <laughs> przez to, że rozumiem wszystko i nie lubię filmów w języku angielskim z napisami, bo nie znam na tyle dobrze angielski, żeby wszystko rozumieć, a czytać tak szybko <laughs> też niestety nie jest mi to wygodnie w kinie. Na Ukrainie, jak już mówiłam wcześniej, bardzo popularny jest dubbing i wszystkie filmy przetłumaczone na język ukraiński. Niestety w Polsce takiego czegoś nie ma, także bardzo fajnie, że ten film jest w polskim języku, jest polski. Także zbieram się.
Moi drodzy, ja już czekam na swój film, jestem już w kinie, bardzo lubię popcorn, a też w Polsce fajnie, że sprzedają jeszcze te nachosy z różnymi sosikami. Na Ukrainie bardziej popularny tylko popcorn, tylko że mamy jeszcze karmelowy popcorn słodki. Tutaj zauważyłam, że macie tylko taki słony, mamy też na wybór jeszcze serowy i z różnymi tam smakami, ale w Polsce zauważyłam, że jest tylko taki i te nachosy bardzo, bardzo smaczne. Napiszcie, czy oglądaliście film Dziewczyny z Dubaju, czy Wam on się spodobał, jaką macie opinię, bo słyszałam różne opinie, więcej pozytywnych, ale negatywne też byli, także napiszcie swoją, czy Wam się spodobał ten film.
Ja już wracam do domku. Ogólnie film taki jest, <laughs> na jeden raz go obejrzeć można. Byłam, odbyłam, ale czy polecę go obejrzeć, to może tak z nudów <laughs> możecie pójść i obejrzeć. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zostawiacie komentarze pod tym filmikiem. Buziaczki i już do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!